Ze mną Klemens Murańka, zwycięzca dzisiejszych kwalifikacji. Klimek, chyba bardzo udany skok, bo duża przewaga, warunki nie były bardzo korzystne, a skoczyłeś daleko.
No ogólnie dzisiaj treningowy, jak i ten kwalifikacyjny był naprawdę solidny skok, takie jak tutaj, jakie oczekuje trener i oczekuję ja, także super mi się tu udało dzisiaj fajne dwa skoki takie równe skoczyć. Jestem bardzo zadowolony i oby takich skoków więcej.
Musisz być bardzo zadowolony, że mimo tych problemów udało się przygotować skocznię w Wiśle, bo do końca nie było to pewne.
No dokładnie, skocznia jest przygotowana fajnie, też solidnie i widać, że tutaj praca była, tak mogę powiedzieć, bo z Zakopanego czy gdzieś tam ze Słowacji wozili ten śnieg. Fajnie, że to się im udało tu zorganizować to wszystko i że te zawody tutaj się odbędą.
Oczekiwania wobec ciebie kibiców na pewno będą duże po tych świetnych skokach, a powiedz, jakie są twoje własne oczekiwania wobec siebie przed konkursem?
Czy ja oczekiwania? Mnie to tam za bardzo, to jest drugoplanowa rzecz i skupiam się nad tym, co mam zrobić, a później no to już co mogę powiedzieć. Nie skupiam się na kibicach, skupiam się na tym, co mam zrobić, nad zadaniem i tego się trzymam.
Mhm. Czy to jest dla ciebie taki konkurs jak każdy inny, czy te konkursy w Polsce mają szczególną wagę?
Taki sam, jak inne pucharowe i tutaj się nic nie zmienia. Zasada jest jedna, trzeba robić to samo.
Dziękuję ci bardzo.
Klemens, powiedz mi, czy te skoki treningowe i ten kwalifikacyjny to oznaka tego, że ta forma twoja rośnie? No bo one naprawdę napawały optymizmem. Ciebie też zresztą.
No też dodała mi takiej wiary i pewności siebie i widać, że te skoki są super i oby takich więcej skoków.
Czy nad czymś szczególnie pracowaliście w okresie między turniejem czterech skoczni, a teraz Wisłą? Nie było zbyt wielu okazji, ale widziałem, że trochę kombinacji było w Kulm jednak przy tych kątach, przy wychodzeniu z progu i tak dalej.
To jedynie tam się zmieniło, tam troszkę, choć na każdej skoczni trzeba robić to samo, ale tam wiadomo, ze skoczni mamuciej tam wiadomo jest troszkę inaczej przejść na mniejszą. Wszystko się zmienia dokładnie, ale nie jakoś tak zauważalnie.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Przepraszam.